Witam serdecznie wszystkich. Nie wiem, jak jakość dźwięku, pewnie się nie polepszyła, bo tu idzie echo. Niestety sala jest dość duża. Jest to sala konferencyjna. Więc dzisiaj jakaś jedna z sal, które są tu w hotelu, w którym pracuję. Dzisiaj o tym, jak można spróbować zarabiać na YouTube i jak ja mogę Wam w tym pomóc. Dlatego, że po tym ostatnim filmiku, jak widzicie, to tam dużo ludzi by może chciało, może nie wiem, bo się boję. A ja uważam, że nie ma czego się naprawdę bać, bo to nic nie kosztuje. To jest moje całe studio. Akurat tutaj specjalnie przyszedłem na taką salę, gdzie jest lustro i to jest mój cały sprzęt, który mam do tej pory zainwestowany. Idzie tam, ten mikrofon idzie, ale w Niemczech to nie dzieje się tak jak w Polsce, że 2 dni mamy już go w domu. Tu jak się zamawia na Amazonie czy tam na eBayu, to idzie 2 tygodnie przesyłka albo i dłużej. Także troszkę to jest inaczej jak u nas. Ale spróbuję przynajmniej tym osobom. Dzisiejszy filmik to jest taki bardziej właśnie dla osób, które by chciały, a nie wiedzą co, jak i dlaczego. A dlaczego ten film dzisiaj powstanie? To powstanie ze względu na pewną osobę, która po ostatnim filmie w komentarzach pod tym filmem zaczęła mnie bardzo obrażać. Ja te komentarze usunąłem w końcu, ale potem podjąłem też konwersację, ale teraz żałuję, że to usunąłem, bo byście zobaczyli na przykład w tych komentarzach, bo tam bardzo wiele osób się podpięło pod ten komentarz i zaczęli mnie bronić, ale to świadczy o człowieku, który nagrywa jakiś inny kanał, też tematyka budowlana. Ja nie chcę wracać kto to i co to, który jak gdyby dla mnie to zupełnie nie wie, o co w biznesie chodzi. Znaczy pewnie wie, ale nie chciałby, żeby ktoś inny o tym wiedział, bo jak on ma ten kawałek tortu, to kurwa, żeby już więcej nikt ani mu ząbka nie zabrał. Dla mnie to dziwne. <clears throat> No tak to jest. A powiem wam, że ten tort YouTube'owy jest naprawdę duży, więc niech każdy próbuje sobie tam, no wiadomo, że nie każdy, no ale jak kto chce, tak, to niech sobie próbuje tam coś działać w tym kierunku, żeby te parę złotych zarobić. To może, powiedzmy, robić profesjonalnie, profesjonalny sprzęt, ekipa montażowa, super zdjęcia, super filmiki i wrzucać to na YouTube, co wcale nie znaczy, że odniesie tam sukces, albo robić to tak bardzo amatorsko, jak ja.
I też wiadomo, ja nie odniosłem jakiegoś sukcesu na YouTube, to nie ma o czym rozmawiać, tak? Ale jakieś tam pieniądze z tego zarabiam, więc każdy może po prostu spróbować tak amatorsko, jeżeli chce spróbować. A ja Wam za chwilę spróbuję to wytłumaczyć, może podpowiedzieć kilka słów, żeby każdy, jak już chce spróbować, żeby tam miał łatwiej, tak? Bo tam poszło, ta osoba z tego kanału zaczęła mnie strasznie jechać, wyzwała mnie od złodziei, że ja w tagach wpisuję nazwę Łukasz Budowlaniec. Zaraz Wam wytłumaczę, są tagi, bo wiele osób wie, o co chodzi, ale może niektóre osoby nie wiedzą. Więc zacznijmy od początku. Słuchajcie, no, zdecydowaliście się na nagrywanie, tak? Że będziecie upubliczniać to. Pamiętajcie, że nie musicie też pokazywać swojej twarzy. Jeżeli na przykład wstydzicie się, albo myślicie, że jesteście brzydcy, albo starzy, to tak samo jak ja bym myślał, że o, jestem stary, no to nie będę pokazywał twarzy, będę nagrywał tylko drzwi, jak się montuje, tak? <clears throat> Ale to nie załapie najprawdopodobniej. Najczęściej właśnie musicie pokazywać swoją twarz, swoją osobowość, siebie, żeby to miało jak gdyby ręce i nogi. Bo YouTube naprawdę niestety nie działa tak, jak niektórzy myślą, że jak ktoś wrzuci filmik, jak się wstawia drzwi i zrobi to pełną profeskę, to będzie tam wielka oglądalność. Nie, to ja mogę wrzucić taki filmik, na przykład jak wstawić drzwi i on będzie miał większą oglądalność, gdzie ja tam popełnię jeszcze z 5 błędów, zrobię to montaż byle jaki i będę miał większą oglądalność. Dlatego, że YouTube działa, YouTube, sorry, niektórzy mówią z angielska, ja mówię po polsku, tak? YouTube działa na zasadzie takiej bardziej właśnie albo kogoś lubimy i go oglądamy, albo nie. Tak to działa w tym internecie. Tak samo oglądamy na przykład na Facebooku coś tam, coś tam. Że tego lubimy, tego oglądamy, a tego nie lubimy, to nawet nie wchodzimy na jego profil. Tak chyba jest. No. Słuchajcie, normalnie założyłem ostatnio chyba Facebooka. Ale to mniejsza z tym. Nie jako działka i ja, tylko pod swoim nazwiskiem i imieniem. Ja wam, bo tak widzicie, jak u mnie to jak to zawsze. Zaczynam o jednym, a potem przerzucam się na inne tematy i nie wiem co i jak. Tak macham rękoma, bo ja mam trochę chyba tego ADHD. Ponoć, nie wiem, tak mówią niektórzy. Więc słuchajcie, no jak ktoś chce zacząć nagrywać na YouTube, To naprawdę trzeba znaleźć na przykład jeden temat. Młodzież, 15-latkowie, 20-latkowie, to oni tam mogą walić wszystko. Naprawdę walą takie duperele, że dla starszych ludzi w moim wieku albo 30 to śmieszne filmy są bezsensowne, ale mają wielką oglądalność przez tych swoich rówieśników albo młodszych, tak? Ludzie starsi potrzebują już czegoś innego. Ja na przykład nagrywając taki film jak dzisiaj, to tak jak już ostatnio Wam mówiłem, to nie wiem, ze 3 dni temu, że rozjeżdża mi się kanał. To nie jest dobre dla kanału jak gdyby budowlanego. Dlaczego to nie jest dobre? Bo jakbym cały czas utrzymał się tylko przy budowlance, to mogę dostać oferty współpracy przez firmy budowlane, które chciały zareklamować jakiś towar przeze mnie. Ja oczywiście takie już dostałem. Odmówiłem współpracy, ale takie oferty już miałem. To na innych kanałach widać, jak człowiek tam popatrzy, to na przykład reklamują buty, reklamują stację uzdatniania wody, reklamują coś tam, reklamują kołki, reklamują jakieś... Po prostu. Na tym to polega. W pewnym momencie, jak macie już trochę większą oglądalność, zgłasza się do Was firma, czy to producent chemii budowlanej, czy no, bez różnicy, jakaś firma, bo ja mówię o budowlanych rzeczach, ale jak z fotografią na przykład związany jestem, to zwróci się do Was jakiś tam producent, czy tam przedstawiciel, dystrybutor jakiegoś na przykład aparatu fotograficznego i panie, zrób tam tego, damy panu go za darmo na przykład. Tak dzieje się w tym świecie YouTube'owym przy tych małych wyświetleniach naszych takich, bo tam kto ma miliony wyświetleń, to tam są milionowe kwoty też wchodzą w rachubę przy reklamie. Więc ja też miałem takie propozycje, odmówiłem, bo odmówiłem, no, musiałbym być nieszczery, musiałbym jak gdyby namawiać was do czegoś, czego w ogóle nie znam, tak? No więc odmówiłem. Teraz jak pojechałem do Niemiec, ten kanał mi się właśnie troszkę rozwalił, więc znowu nie zadzwoni do mnie producent jakiejś tam chemii, czy producent pieca, czy pompy ciepła na przykład, nie zadzwoni. Panie Zdzisławie, tutaj fajnie pan nagrywa, może byśmy się dogadali, by pan zareklamował coś tam. Co oni oczywiście sprzedają, tak? Ja wtedy mogę się zgodzić albo się nie zgodzić. Najczęściej na tym naszym polskim YouTube niestety ci mali, tacy właśnie jak ja, się zgadzają. Trochę to jest dla mnie dziwne, bo oni chyba nie wiedzą, ile się wydaje na reklamę w firmach, budżety jakie są reklamowe i zgadzają się na takie niewysokie stawki.
Ale dobra, no, chcą zarobić parę złotych, więc niech sobie zarabiają. Ja nie chciałem się zgodzić, więc się nie zgodziłem. To moja decyzja była po prostu dziękuję, do widzenia i tyle, tak? Czy kiedyś ktoś do mnie jeszcze się zgłosi? Nie wiem, no. Teraz właśnie dlatego cały czas mówię, że jak ten kanał się rozjeżdża tak bardzo mocno, z budowlanego na nie wiadomo jaki, to po prostu nikt do mnie nie zadzwoni, tak? Ale to nie jest dla mnie najważniejsze. A teraz już powiem Wam o tym, co robić, żeby na przykład zwiększyć oglądalność. Zaczynając nagrywanie, ale to nie tylko zaczynając, nawet jak już mając kanał taki jak ja mam w tej chwili, powiedzmy, mam tam trochę subskrybentów, prawie 10 tysięcy, niby dużo, tylko że tu nie zwracajcie uwagi za bardzo na subskrybentów, bo to o niczym nie świadczy. Możecie mieć milion, a zarabiać już nic, bo nie nagrywacie filmików na bieżąco, jak gdyby, więc tak to YouTube działa, że jeżeli nagrywamy filmiki jak gdyby na bieżąco, co jakiś czas, co tydzień, co 3 dni, co 2 tygodnie, to w miarę mamy jeszcze coś tam, te dochody nam albo się stabilizują i je mamy, a jeżeli nie będziemy nagrywali przez pół roku, to jak ja bym przestał nagrywać, to za pół roku już bym nie miał tam z YouTube pewnie, nie wiem, może złotówkę. Tak to wszystko działa. Więc <clears throat> tutaj Wam spróbuję troszkę pomóc, jak to się wbić w tego YouTube'a, a zostało to spowodowane właśnie przez tego pana, który myśli, że jest mądry, a w sumie dla mnie to troszkę nie halo. Naprawdę żałuję, że wykasowałem te komentarze, bo to właśnie świadczy o kulturze innego człowieka, bo ja bym chciał, żeby ludzie tak się bardziej byli tacy milsi po prostu. I to już jak kiedyś gdzieś tam mówiłem, że czy to z PiS-u, czy z Platformy, czy z innej jakiejś tam partii, to żeby normalnie rozmawiali i tyle, nie? Jak gdyby się kochali, żeby mogli czasami się przytulić, jak się mówi cześć, to żeby tak jeszcze też się przytulić i tyle. Ale nie każdy tak potrafi, no w tej chwili jesteśmy strasznie rozwaleni w tym kraju. My to my, wy to wy. No ale jak widzicie, jak zwykle zaczynam o jednym, a nie mówię o tym, o czym miałem mówić. Więc teraz powiem Wam kilka słów dla tych, którzy chcieliby nagrywać, na co zwrócić uwagę. A więc pamiętajcie, nieważne jest, co nagrywacie. Zupełnie jest nieważne, co nagrywacie, czy na YouTube to jest, czy nie ma. Na przykład, ja powiem na przykładzie Wstawianie drzwi przykładowo, które mam tutaj gdzieś z boku. To nieważne, że jest już 1000 filmików takich, jak ktoś tam wstawia drzwi. To jest zupełnie nieważne. Nagrywajcie film, że też wstawiacie drzwi. Pokażcie, jak to robicie. Powiedzcie, czemu tak, a czemu nie inaczej. A tutaj spróbowałem tak, a wyszło trochę inaczej. A tu gdzieś mi pianka wypchała te drzwi. Mówcie to i starajcie się być przede wszystkim naturalni. Tak mi się wydaje. To po mnie tak się wydaje, że bo ja staram się być naturalny, więc myślę, że też, bo w dużych kanałach są sztuczne, to wszystko szybko widać. I ja na przykład takie sztuczne kanały wyrzucam. Tak samo jak wyrzucam kanały, gdzie są subuj, lajkuj, kochaj mnie i pocałuj w tyłek, to też te wszystkie obejrzę raz czy dwa i więcej już nie chcę do niego wracać, takiego człowieka, bo to jest fajne dla ludzi, którzy mają 15 lat. Oni tam się wkochają w tych lajkuj, srajkuj i te inne. A człowiek dorosły, jak w moim wieku, myślę, że i młodsi, 30-40-latkowie, to też raczej nie przepadają za tym. Niestety u nas to jest takie strasznie mocno nachalne, jak zauważyłem, i jest jak jest, więc jeżeli ktoś jest starszy, to chyba moim zdaniem lepiej nie powinien wrzucać na przykład na swoich filmach takich rzeczy, że tam zasubuj mnie, zasubskrybuj mnie, zalajkuj mnie, wrzuć mnie gdzieś tam, coś tam. Także dla tych starszych to myślę, że tego nie polecam, tych właśnie wszystkich. Jak widzicie, u mnie tego nie ma i jest ok, tak? A ja z swojego doświadczenia właśnie wiem, że mnie to wkurzało i to wyrzucałem. Teraz druga sprawa, to taka pierwsza była, ale teraz powiemy o tych drzwiach na przykład. Czyli nagrywamy film o drzwiach. Jak się montuje drzwi. Oczywiście to może być na przykład jak sadzimy cebulki tulipanu, tak? Ale zwróćcie uwagę, jaki trzeba dać tytuł w takim filmie. Bo możemy na przykład dać tytuł montaż drzwi. Możemy taki dać tytuł, ale możemy też dać tytuł jak drzwi zamontować. Na przykład jak zamontować drzwi wejściowe lub jak zamontować drzwi do pokoju. Dlaczego tutaj lepiej na przykład dać pytanie, jak gdyby? Bo to trzeba wziąć pod uwagę to, czego szukają ludzie w internecie. Co wpisują w wyszukiwarkę. Więc w wyszukiwarkę nie wpisują montaż drzwi najczęściej, tylko jak zamontować drzwi. Tak? Więc jest szansa, że ten nasz film gdzieś tam wyżej wyskoczy w tej wyszukiwarce. Kurna, język mi się normalnie plącze. I tutaj właśnie te tytuły, szczególnie na początku, gdy zaczynamy rozwijać ten kanał, najlepiej dawać tytuły takie Jako pytania. Dlatego u mnie też zauważycie czasami, że są takie tytuły trochę mylące one są, ale podnoszą nam jak gdyby te wyświetlenia, że więcej osób na ten kanał wejdzie. Czy nas polubią, czy nie polubią, czy nam się spodobasz, czy nie, to już inna sprawa, ale jak wejdzie na przykład 100 osób, to może 10 będziesz pasował, bo to ludzie lubią różnych ludzi, nie takich tylko jak ja, ale i różnych innych tak samo. Ktoś inny, inne tam jakieś głupoty gada i lubią tamtego, tak? Więc te tytuły na przykład mają jak gdyby przyciągnąć uwagę widza. Dlatego, że w wyszukiwarkę wpisuje się właśnie takie tytuły, najczęściej pytania, czyli jak zamontować drzwi i taki trzeba dać tytuł. Na przykład jak posadzić cebulkę goździka, sorry, tulipana, goździka to nie jest sadzić, tulipana. Bo to też będzie nie sadzenie tulipanów, bo to może gdzieś tam wyskoczysz, ale bardzo daleko. Tylko jak? Bo najczęściej właśnie ludzie zadają pytania dla wyszukiwarki, czyli dla wujka Google, tak? I na to musimy zwracać uwagę, ale nie zawsze. Jak już mamy potem na przykład jakieś tam stałe swoje grono odbiorców, to te tytuły już nie są tak mocno ważne, chyba że chcemy zwiększać jak gdyby te grono odbiorców jeszcze, to też możemy stosować taki trik właśnie, że zadajemy w tytule filmu pytanie. I to nieważne, o co chodzi i w jakiej dziedzinie nagrywamy, najlepszym sposobem jest zadanie pytania. Taki jest najlepszy tytuł filmu. Jak już wrzuciliśmy filmik, daliśmy tytuł, przechodzimy do tagów. Tagi to są słowa kluczowe, o które tam pojechałem, zostałem pojechany przez tego pana i zostałem oskarżony o złodzieja, jako złodziej, o złodziejstwo, które wpisujemy, żeby nasz film tak samo wyświetlał się gdzieś tam troszkę wyżej. Co tam wpiszemy? Każdy ma prawo wpisać, co tam chce, co chce. To nigdzie ani YouTube, ale ani YouTube, super, nie? Ani jakieś prawo nie zabrania wpisać nazwy własnej, nazwy innej firmy, czy coś takiego. Czyli jak prowadzimy kanał muzyczny, możemy wpisywać Madonna. Jak prowadzimy coś tam o ogrodzie, wpisujemy Maja w ogrodzie. Jak mamy kanał budowlany o tematyce budowlanej, wpisujemy Łukasz Budowlaniec, bo on jest wysoko w rankingach i jest szansa, bardzo mała, ale jest, że przez to, że wpiszemy to w tych tagach, że wyskoczymy gdzieś przy nim.
Tu właśnie gość mi zarzucił, że ja wpisuję w tagi Łukasz Budowlaniec i dlatego wybiłem się na YouTube. Niewiele, ale trochę, tak? Co zupełnie nie ma racji, człowiek nie rozumie chyba w ogóle internetu i nie wie, jak to działa, albo nie rozumie, dlaczego jedne kanały mają większą oglądalność, a inne mniejszą. Bo na przykład zwróćcie na Łukasza uwagę, on w tej chwili już mało nagrywa takich fachowych filmów, nie pokazuje tak dokładnie, co robi, pokazuje czasami swoje życie, a jednak ma swoich odbiorców, ma swoich ludzi, którzy go lubią, szanują i go oglądają. A ten człowiek nie rozumie pewnych rzeczy i w ogóle nie wie chyba, jak działa za bardzo reklama, szczególnie dla osób, które chcą się wybić. Także w tagach wpisujemy, co chcemy, czyli oczywiście związanego z tematyką filmu, który nagrywamy. Nagrywamy muzyczny film jakiś, czy tam o gwiazdach muzyki, wpisujemy Madonna, wpisujemy Queen, co chcemy. No możemy, nagrywamy o aktorach, wpisujemy tam Cezary Pazura albo Małgorzata Kożuchowska, tak? Tu nikt nam tego nie zabrania i możemy. Pamiętajcie, że to zupełnie nie gwarantuje, te algorytmy YouTube'owe czy w ogóle internetowe nie gwarantują, że gdzieś tam nas wyrzuci wyżej. Jest jakaś może minimalna szansa. Tych algorytmów naprawdę to nikt nie zna, jak one załapują i dlaczego się wyświetlamy wyżej albo niżej. To nawet pracownicy YouTube tego nie znają. To są algorytmy, są programy, które gdzieś tam coś dodają, coś mnożą, coś odejmują, dzielą przez dwa, potem znowu dodają cztery, minusują w pierwiastek, biorą w kwadraty i w końcu wychodzi, że jesteście wyżej w tej wyszukiwarce. Także tu Wam właśnie te dwie rzeczy powiedziałem, więc na tytuł bardzo ważna sprawa i tagi. Tagi też. Możecie zawsze się podeprzeć. Najczęściej najlepiej jest osobą znaną, bo może jest szansa, że tam się wyświetlicie. Bardzo mała, ale jest. Jeszcze w ogóle potem maleje, bo nawet jak się wyświetlicie gdzieś tam, to i tak może nikt na was tam nie pyknąć, tak? Ale ogólnie jest. Także to są te tagi. No i co? A później to już świat do odważnych należy. Albo się uda, albo się nie uda. Mam nadzieję, że kilku osobom z mojego grona odbiorców, czyli widzów, jak gdyby tego wszystkiego się uda. Poza tym, no tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć jedną rzecz. No, jeżeli zaczynacie wrzucać filmy, tam u mnie przecież też trochę osób się jak gdyby podpina pode mnie i wpisuje tam wejdźcie do mnie na kanał, albo kanał taki Taki się poleca, albo coś tam, albo w ogóle tylko na przykład napiszcie: cześć, jestem taki i taki, też robię budowę. I czasami kogoś to zainteresuje i wejdzie na twój jak gdyby profil i zobaczy, że też nagrywasz, zobaczy, co tam nagrywasz. To też jest jakaś jak gdyby forma reklamy, czyli udzielajcie się na innych kanałach. Piszcie, próbujcie utrzymywać kontakt ze swoimi odbiorcami, widzami, bo to jest, uważam, że bardzo ważne, te takie relacje czysto ludzkie, tak? Ktoś tam do was napisze, wy coś tam odpiszcie do niego. Starajcie się nie wchodzić na kanały, gdzie jeżeli gdzieś wejdziecie na kanał i ktoś tam coś mówi nie po waszej nawet myśli, nie o was, to nie obrażajcie go, nie wpisujcie jakichś obraźliwych komentarzy. Tak zachowujcie się jak ludzie, no pomyślcie, a tam jakiś człowiek źle mówi, więc nie zaglądajcie do niego więcej, wyjdźcie od niego i dobra, idźcie na taki kanał, gdzie jest jakiś fajny człowiek i tam na przykład wpiszcie w komentarzu, bez różnicy co tam, jesteś fajny gość, kurna, jak ja bym z tobą na przykład piwo wypił, tak? I gość może, jak będzie fajny, to od was pisze, kurna, no to trzeba się spotkać, tak? I to się nawiązują jakieś takie relacje. <clears throat> Także próbujcie też właśnie utrzymywać te takie kontakt jakby z widzem, plus to, że jeszcze też chodzicie sobie po innych kanałach. Starajcie się być taki ludzcy, no tacy normalni, otwarci na innych ludzi. Nie ubliżajcie nikomu, bo to strasznie jedzie. Ja nie chcę mówić o tym, kto mi tam ubliżał, bo to nie ma, ja nie będę walczył z koniem. No dla mnie to jest bezsens zupełny. Człowiek, który chyba żałuje, żeby ktoś tam przyszedł na YouTube i trochę zabrał mu pieniędzy. Nie wiem, ile on tam zarabia, nie interesuje mnie to zupełnie, ale że też. A to i tak nie działa, bo jak ma coś zarobić, to i tak zarobi tyle. Nikt od niego nie odejdzie, czy ode mnie. Jak ktoś mnie lubi, to będzie lubił. Jak ktoś jego będzie lubił, to będzie u niego na tym kanale, a przy okazji jeszcze może dwóch innych będzie oglądał. Także co, no. Tak to jest z tym YouTube, także no, mój język polski jest taki, jaki jest, ale ogólnie jest w porządku. Trochę tęskno do kraju. 2 tygodnie już minęło, jak wyjechałem, ale pomalutku jakoś tam jeszcze z 1,5 miesiąca maksymalnie na autostradę i pojedziemy w kierunku Polski. Także trzymajcie się. Powiedziałem wam kilka słów o tym, Co może wam pomóc trochę, żebyście tam gdzieś załapali się w te algorytmy YouTube'owe. Czy komuś się uda, czy nie, no nie wiem, to nie ma naprawdę żadnej zasady. No. Trzeba być szczerym, no, na 10 czy na 100 osób, które będzie nagrywało filmiki, jednemu się uda, a tej reszcie pewnie nie. Ale dobrze i ten jeden, jak przybędzie jeszcze też ktoś, kto tam z tego właśnie tortu śliweczkę czy czeresienkę trochę sobie skubnie. A może dzięki temu, że wam mówię, to może ktoś będzie nie tylko czeresienkę, a sobie weźmie pół tego tortu. Także co, trzymajcie się, pozdrawiam. Trzeba iść do żony, zadzwonić, co tam w domu słychać.